S J, czyli cztery typy. I S F J, I S T J, E S F J i E S T J. To są typy, które określamy mianem strażników. Mają to do siebie, że są bardzo w stosunku do innych typów e, takie solidne i rzetelne, jeśli chodzi o codzienną pracę. To znaczy często są zatrudniane w takich odpowiedzialnych miejscach jak e, na przykład straż pożarna, policja,
Policja, nauczyciel, szczególnie w podstawówce, czy tam w gimnazjum, liceum, niekoniecznie studia.
gdzie mhm. Tak, liczy się regularność. No nie można nie przyjść po prostu sobie na zajęcia z dziećmi, czy nie pójść sobie do pożaru. Po prostu trzeba być solidnym, trzeba być na czas, trzeba być rzetelnym.